W ostatnich latach Końskie stało się wizytówką województwa świętokrzyskiego. Jak udało się panu zmienić oblicze miasta?
To nie było wcale takie trudne, bo mam świetnych współpracowników, a poza tym mieszkańcy miasta są ludźmi bardzo energicznymi i można mówić o pewnej synergii. Bo jeżeli wizytówką gminy na przykład jest Sielpia, to nie tylko to są wielkie inwestycje polegające na rewitalizacji tego ośrodka, czyli to, co się zadziało w samym zbiorniku, w jego otoczeniu, w jego infrastrukturze, ale to są również prywatne ośrodki, które starają się nadążyć za zmianami publicznymi. Właściciele tych ośrodków je modernizują, przekształcają, powodując, że ta oferta no, staje się coraz lepsza i jeżeli dzisiaj Sielpia nazywana jest konecką czy świętokrzyską Ibizą, to między innymi dlatego. Poza tym miasto, które kiedyś było jednym z centrów Staropolskiego Okręgu Przemysłowego, ma w genach tradycję przedsiębiorczości, w tym i przemysłu, i to się nie zmieniło. Dzisiaj mamy pierwsze owoce utworzonego kilka lat temu takiego centrum przemysłowego, czyli terenu przeznaczonego pod inwestycje, które udało się kompletnie uzbroić i teraz on zaczyna żyć. Powstają kolejne zakłady pracy, powstają kolejne inwestycje, powstają kolejne miejsca pracy i to również wpływa na, na to, że miasto, miasto i gmina żyją. Ale Końskie to również kultura, to również tradycja. Myślę, że mógłbym mówić o tym mieście godzinami i pewnie zabrakłoby miejsca na wszystkich szpaltach wszystkich gazet, żeby to zapełnić. Zapewniam, że Końskie jest świetnym miejscem do życia.
Jakie inwestycje, które zostały zrealizowane w ostatnich latach, uważa pan za najważniejsze?
Przede wszystkim to rewitalizacja Sielpi, rewitalizacja miasta, budowa ostatnich elementów uzbrojenia terenów przemysłowych, bo one dają dostęp do kolejnych działek i kolejnych inwestycji. To również odnowienie perełki miejskiej, czyli parku miejskiego na dwudziestu sześciu hektarach. osiemnastowieczny park w stylu angielskim odzyskuje swój dawny blask. Ale to również inwestycje w dziedzinie oświaty. W ostatnich latach powstały dwa przedszkola, jedna szkoła, dwie hale przyszkolne sportowe. Jest w trakcie budowy pełnowymiarowa trzecia już hala sportowa, więc jest fajnie.
Miasto i gmina Końskie wygląda jak taki duży plac budowy, który w dużej części zosta- udało się zrealizować. Jakie inwestycje w najbliższych latach pan planuje?
Po pierwsze trzeba dokończyć to, co już zostało zaczęte, ale czeka nas jeszcze bardzo ambitne zadanie zapełnienia tych terenów przemysłowych, czyli będziemy starać się przyciągać kolejnych inwestorów, bo każda taka inwestycja to nie tylko nowe miejsca pracy, ale też, nie ma co ukrywać, nowe wpływy podatkowe. To również przygotowanie terenów pod budownictwo mieszkaniowe, to budowa osiedla, którą planujemy w ramach S I M S M S, czyli takiego rodzaju nowego pomysłu na budownictwo mieszkaniowe przy pomocy Krajowego Zasobu Nieruchomości realizowanego. Tam powstaną, powstanie takie mini osiedle, łącznie trzy lub cztery budynki wielorodzinne, około stu dwudziestu mieszkań, które będą do dyspozycji mieszkańców w nowej formule. Mam nadzieję, że ona się przyjmie. Więc nie brakuje rzeczy, które trzeba będzie dokończyć.